W dzisiejszej Ewangelii Jezus zabiera uczniów na górę. Znamy te fragmenty z poprzednich dni, kiedy Jezus, zanim powołuje ich na swoich apostołów, daje im szereg pouczeń, nakreśla niejako perspektywę ich drogi już po fakcie ich powołania. Mówi o dobru, które nie może być więźniem żadnych form. Mówi o wychodzeniu do człowieka, mówi o tym, że ta siła, z którą później mają jako apostołowie iść do ludzi, to jest siła wynikająca z osobistego spotkania z Bogiem. I dzisiaj wychodzi Jezus z nimi na górę, a więc w to miejsce, które symbolizuje modlitwę, czas człowieka i czas Jezusa spędzony ze swoim Ojcem. Powołuje 12, tworzy z nich wspólnotę. I pozwólcie, kochani, że zwrócę uwagę na trzy słowa. Mianowicie ewangelista zaznacza, że Jezus powołuje ich, zaprasza, aby mu towarzyszyli. Następnie ich wysyła po to, aby mogli głosić. Pierwsza rzecz, punkt wyjścia, być uczniem Jezusa Chrystusa, to być przy Nim, towarzyszyć Mu. To jest ciekawe z innego miejsca Ewangelii, kiedy Jezus powołuje apostołów, mówi: pójdź za mną, nie obok mnie, nie przede mną, ale idź za mną, krocz za mną, towarzysz mi. To towarzyszenie jest punktem wyjścia do autentyzmu życia chrześcijańskiego, do autentyzmu bycia świadkiem Jezusa Chrystusa. I z tego towarzyszenia Bogu wypływa później dynamizm wiary, czyli idźcie i głoście, czyli ten krok, czyli nieustanna odwaga i nadzieja w zaświadczaniu o swojej wierze i w wychodzeniu ku drugiemu człowiekowi z tą wiarą. Dopiero później jest głoszenie. Oczyszczajmy siebie każdego dnia właśnie z tego towarzyszenia Jezusowi. Czy zdajemy egzamin z tego towarzyszenia? Bo to jest jednak najtrudniejszy element bycia uczniem Jezusa Chrystusa. Bo kiedy towarzyszymy Mu na sposób modlitwy, na sposób medytacji, to może się człowiekowi przez jego aktywność wydawać, że to jest czas stracony, że się nic nie dzieje. Tymczasem wtedy nabieramy mocy ducha. To tutaj, w towarzyszeniu Chrystusowi, uczymy się odwagi i uczymy się głoszenia.